Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku zbierałem osiem tysięcy gemów, yy, też kupiłem troszkę, więc kupimy sobie coś, czego pewnie nie wszyscy mają, czyli Campe- Companionship plus jeden ekwipowany pet. Jedziemy z tym, słuchajcie, zostawcie lajka, subskrybujcie kanał. No, a tu jest nawet więcej! O kurde, nie wiedziałem, że tu są dwie, dwa tiery. O mój Boże, no to kupiliśmy jeden, a potem następny będzie kosztować więcej. No to będziemy musieli, słuchajcie, jakiegoś demona. Teraz tak, to jest czterysta dwadzieścia siedem. Chyba ten będzie lepszy, tak? Od Sapphire. Chociaż nie, czekajcie, to jest... Bierzemy tego, tak, czwarty, słuchajcie. Zwiększy nam się sprzedaż. Yy, <clears throat> tak, siedemdziesiąt sześć, sprawdźmy to, słuchajcie, sprawdźmy to. Ja sobie pójdę do Surface i przetestujmy. Przetestujmy sobie, jak mocno sprzedaż nam się zwiększy, bo te pety spra- sprawiają, że dostajemy, tak, czas wydobywania, moc i sprzedaż jest większa. Weźmy gemy, plus sto siedemdziesiąt pięć gemów, ale sprawdźmy sobie teraz, ile dostaniemy kasy tak naprawdę za to, że mamy cztery pety mam w ekwipunku, więc to jest spoko. Sprawdźmy sobie, dobijmy do, ok, dwieście, sprzedajmy to i ile dost-, O kurka, jest naprawdę nie dość, że szybciej wydobywam to, to teraz więcej sprzedaję tych rzeczy. O kurde, to jest naprawdę mega super rzecz. Najciekawsze jest to, że mogę kolejnego peta dokupić, naprawdę mega. Kurka, dajcie znać, co o tym myślicie. Czy macie, o, może jakąś tajną skrzynię tu znajdę, czekajcie. Gdzieś tu jest jakaś skrzynia? Nie ma skrzyni, no dobra. No to dobra, moi drodzy, tyle, do zobaczenia.